Teraz pokażę Wam, jak chodzi Honda CRF 1000, czyli Africa Twin w automacie po zablokowaniu na A2. Tylko puszczę trochę samochód, bo chciałbym Wam pokazać, jak on rusza z miejsca i jak ta jedynka jest szybka, dynamiczna, krótka, ale też chciałbym, żebyście widzieli, kiedy się zmieniają biegi, jak to wygląda po zablokowaniu, dobra? Jak widzieliście, zaraz Wam pokażę wam zaraz na manetce mniej więcej do kiedy jest gaz zablokowany. Dzwonimy sobie do jedynki, patrz, sam przerzuca i teraz blokada na